Witam na kanale Wiadomości, gdzie codziennie będą pojawiać się najważniejsze informacje z kraju i ze świata, dlatego aby być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku między innymi czy Polska będzie strzelać do rosyjskich rakiet? Mer Lwowa apeluje. Rosyjski szpieg miał dostęp do tajnych akt w Polsce. Szokujące doniesienia. Brutalne uderzenia Ukrainy na teren Rosji. Nagrania niosą się po sieci. Cały czas głośno jest na temat propozycji zestrzeliwania rosyjskich rakiet i dronów przez Polskę jeszcze nad terytorium Ukrainy. Wcześniej w tej sprawie wypowiadał się minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, natomiast teraz głos w porannej rozmowie na antenie Radia Z z Bogdanem Rymanowskim zabrał między innymi były prezydent Polski Bronisław Komorowski.
Ja tak uważałem i to mówiłem dosyć wcześnie. Tak powinna, bo jak już nadlecą nad granicę, to już jest za późno. No, oczywiście z tym się wiążą ryzyka konkretne, ale jeszcze raz powiem, ja uważałem i uważam w dalszym ciągu, że no, za późna jest reakcja w momencie, kiedy rakieta doleci do granicy. Można w porozumieniu z Ukraińcami zestrzeliwać je wcześniej i wcale nie musi to oznaczać udziału Polski w wojnie.
Prezydent Komorowski odpowiedział też na pytanie, co jeśli Rosja uzna taki ruch Polski za włączenie się do wojny.
No ale to Rosja, zakładamy, będzie odpowiedzialna za to, że w przestrzeń powietrzną polską są wycelowane rakiety rosyjskie, więc nie sądzę, to by w pierwszym rzędzie dotyczyło oczywiście takich zabłąkanych rakiet i, i niecelowo wystrzelonych w kierunku terytorium państwa polskiego, ale bardzo trudno jest odróżnić, która rakieta jest zabłąkana, a która leci celowo, aby uderzyć w terytorium państwa polskiego.
Następnie polityk wypowiedział się na temat tego, czy Polska powinna w takim razie wyłamać się z zaleceń NATO, które jasno mówi, że takie ruchy byłyby zbyt dużą ingerencją w wojnę na Ukrainie.
Nie, nie. Polska powinna starać się o to, aby NATO uznało taką możliwość za wskazaną. Nie, Polska nie powinna działać wbrew zaleceniom NATO, powinna starać się wpłynąć na NATO jako całość, aby tego rodzaju możliwość zaistniała.
Na temat strzelania do rosyjskich rakiet głosu udzielił także senator Koalicji Obywatelskiej Grzegorz Schetyna.
To kwestia decyzji nie tylko naszej, ale także NATO, bo to nie jest tak, że mówimy o pociskach czy o rakietach, które idą czy zmierzają w polską stronę. To nie jest tylko nasza decyzja. To musiałaby być twarda decyzja NATO, jej jak wiemy nie ma. Znaczy nasz głos w debacie natowskiej i przy decyzji, jeżeli ona by, by byłaby podjęta i byłaby, zmieniałaby tę rzeczywistość, będzie kluczowy.
Wczoraj informowaliśmy także o trzęsieniu ziemi, jakie miało miejsce w ukraińskim rządzie, gdzie pojawiła się fala dymisji. Wśród zdymisjonowanych ministrów pojawił się były już szef M S Z Ukrainy Dmytro Kułeba, który w ostatnim czasie mocno podpadł polskiej społeczności. Na temat tego, czy dymisja Kułeby jest dobrym znakiem dla Polski, wypowiedział się przytaczany przed chwilą były prezydent Bronisław Komorowski.
Trudno powiedzieć, no oczywiście w sposób naturalny będzie to kojarzone z niefortunną, bardzo niefortunną wypowiedzią pana ministra spraw zagranicznych Ukrainy w Olsztynie, ale chyba związku bezpośredniego nie ma. To się wiąże z jakimiś przetasowaniami wewnątrz rządu ukraińskiego z powodów ukraińskich, a nie polskich. Więc chyba nie, to nie jest czas, żeby wyrażać satysfakcję z tego powodu. I jeszcze raz można podkreślić, że ta wypowiedź pana ministra Kuleby w Olsztynie była zła z punktu widzenia relacji polsko-ukraińskich. No, była efektem w moim przekonaniu takiego naturalnego, występującego w czasie wojny wzmożenia narodowego, czy nawet nacjonalistycznego, którym uległ pan minister Kuleba z niekorzyścią dla relacji polsko-ukraińskich.
Swoje zdanie na ten temat wyraził także minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. Bardzo bym chciał, aby dymisja ministra Dmytro Kułeby zwiastowała zmiany w stosunku Kijowa w temacie Wołynia. Bez pamięci, upamiętnienia ofiar i ekshumacji nie ma mowy o wejściu Ukrainy do Unii Europejskiej, mówił szef M O N. Wicepremier Kosiniak-Kamysz wziął też udział w otwarciu trzydziestej drugiej edycji Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego, gdzie zapowiadał podpisanie kolejnych kontraktów zbrojeniowych.
Podpiszemy kolejne kontrakty na sumę około dwóch miliardów złotych. To jest dopełnienie systemu Narew i Wisła, to są systemy radiolokacyjne, ochrony lotniska, to są inwestycje w, u naszych partnerów zagranicznych, choćby z Hiszpanii czy Stanów Zjednoczonych, ale to też jest wielkie kontrakty podpisane z Rosomak S A, Jelcz S A czy z W B Electronics, czyli z polskimi firmami publicznymi, państwowymi, ale też prywatnymi.
W wydarzeniu wziął też udział prezydent Andrzej Duda, który wyjaśnił, na co między innymi trafi prawie dwieście miliardów złotych przeznaczonych na obronność w następnym budżecie.
Podpisujemy kolejne kontrakty, co jest bardzo ważne, nie tylko na zakup sprzętu ze Stanów Zjednoczonych, nie tylko na zakup sprzętu z Korei Południowej, nie tylko śmigłowce Apache szturmowe, nie tylko koreańskie Chungmu, F A pięćdziesiąt, ale czy F trzydzieści pięć ze Stanów Zjednoczonych, ale proszę Państwa, także nasz rodzimy sprzęt, nasza myśl techniczna, jak choćby ten lekki transporter opancerzony Kleszcz, który został w ostatnim czasie w dużej partii zakupiony na potrzeby naszej armii.
Rośnie fatalny bilans wczorajszego potężnego rosyjskiego ataku na Lwów, który, jak twierdzi mer tego miasta Andrii Sadowy, nigdy nie był aż tak atakowany. Przekazał też, że około dwadzieścia kamienic zostało zniszczonych i wymaga całkowitej renowacji. Podsumował, że w środę na terenie miasta zaatakowano łącznie sto pięćdziesiąt sześć obiektów. To są nasze szkoły, budynki medyczne, budynki, gdzie mieszkają ludzie. Wyleciało dużo okien. To straszna tragedia dla miasta, dla Ukrainy i chciałbym podziękować wszystkim, którzy chcą nam pomóc w tych ciężkich czasach, mówił Sadowy. Mer przy okazji zaapelował także do Zachodu o jeszcze większe wsparcie w postaci systemów obrony powietrznej. Potrzebujemy patriotów, potrzebujemy systemów antyrakietowych i potrzebujemy możliwości, żeby te rakiety były zlikwidowane jeszcze przed czasem, kiedy będą koło naszego miasta i koło naszego państwa. Dzisiaj mamy może trzy systemy Patriot na Ukrainie, państwa NATO mają około setki. Jeżeli by u nas było dziesięć, to by całkowicie zmieniło sytuację. Państwa NATO mogłyby zlikwidować te rakiety ze swojej strony. To by uratowało setki ludzi, apelował Andrzej Sadowy. W sieci pojawiły się także wstrząsające nagrania mężczyzny, które udostępnił między innymi wspominany mer. Po dzisiejszym ataku żyje tylko mężczyzna z tego zdjęcia, żona Jewhenija i trzy córki Jaryna, Daryna i Emilia zginęły we własnym domu, napisał Sadowy. Jak przekazały służby, mężczyzna przeżył tylko dlatego, bo wrócił do mieszkania po wodę. W chwili ataku cała jego rodzina była na schodach. Dzisiaj w nocy w pobliżu białoruskiego miasta Homel białoruskie siły powietrzne zestrzeliły dwa rosyjskie drony szturmowe, jak twierdzi grupa monitorująca białoruski Hajun. Jeśli zostanie to potwierdzone, będzie to pierwsze udane przechwycenie rosyjskich dronów przez białoruskie siły powietrzne w przestrzeni powietrznej kraju. Wcześniej białoruski myśliwiec próbował zestrzelić rosyjskiego drona typu Szachet, który wleciał w przestrzeń powietrzną kraju dwudziestego dziewiątego sierpnia. Nie było jednak oficjalnego potwierdzenia, że Białorusi udało się zestrzelić tego drona. Białoruskie myśliwce zostały wysłane w celu przechwycenia dronów w pobliżu miasta Homel około godziny pierwszej trzydzieści czasu lokalnego. Warto zaznaczyć, że miasto leży w odległości około trzydziestu kilometrów od granicy ukraińsko-białoruskiej. Trzeci rosyjski dron szturmowy z kolei rzekomo wkroczył w białoruską przestrzeń powietrzną około drugiej trzydzieści, a w mediach społecznościowych pojawiły się nagrania przedstawiające spadające szczątki drona nad Homlem. Rosyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wystosowało dwa zastraszające oświadczenia pod adresem NATO w sprawie ewentualnego zezwolenia Ukrainie na przeprowadzenie ataków dalekiego zasięgu na terytorium Rosji. Rzeczniczka M S Z Rosji Maria Zacharowa zagroziła bowiem krajom NATO natychmiastową i niezwykle dotkliwą reakcją na taką decyzję. Stwierdziła, że kraje zachodnie nie myślą o ryzyku dalszej niebezpiecznej eskalacji konfliktu, nawet w kontekście ich własnych interesów. W przypadku takich agresywnych kroków ze strony Kijowa reakcja Rosji nastąpi natychmiast i myślę, że są już Państwo świadkami wielu z nich w ostatnich dniach, a reakcje będą niezwykle bolesne, powiedziała Zacharowa. Następnie szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow wspominał o czerwonych liniach i zagroził drugą wojną światową.
Nie powinni żartować z naszych czerwonych linii i doskonale wiedzą, gdzie są one wyznaczone, powiedział Ławrow. Wypowiedzi te skomentował były wiceminister spraw wewnętrznych Ukrainy Anton Heraszczenko. Jak wiemy, siła napadów złości rosyjskich urzędników jest wprost proporcjonalna do zdolności zezwoleń, czy też dostarczonej broni do odwrócenia losów wojny. W związku z tym możemy wyciągnąć wnioski na temat tego, w jakim stopniu zniesienie ograniczeń w używaniu pocisków dalekiego zasięgu na terytorium Rosji wpłynie na rosyjskie zdolności wojskowe, napisał Heraszczenko. Ostatnio informowaliśmy o głośnej wizycie Władimira Putina w Mongolii, która według Międzynarodowego Trybunału Karnego powinna aresztować rosyjskiego prezydenta za zbrodnie popełnione na Ukrainie. Mongolski urzędnik państwowy wyjaśnił portalowi Politico, że kraj jest uzależniony od dostaw energii, co uniemożliwia aresztowanie prezydenta Władimira Putina na podstawie nakazu Międzynarodowego Trybunału Karnego. Mongolia importuje dziewięćdziesiąt pięć procent swoich produktów naftowych i ponad dwadzieścia procent energii elektrycznej od najbliższych sąsiadów. Dostawy te mają kluczowe znaczenie dla naszej egzystencji i egzystencji naszych ludzi, stwierdził urzędnik. Jak zaznacza portal, głównym importerem do Mongolii są Chiny, odgrywając kluczową rolę w gospodarce tego kraju, zapewniając większość importu, w tym produkty naftowe, samochody, sprzęt i inne towary przemysłowe. Zanim słynny już szpieg Paweł Rubcow został przekazany Rosji, uzyskał dostęp do materiałów dotyczących swojego śledztwa, w tym również do tajnych dokumentów, mimo że prokuratura mogła mu tego odmówić ze względu na ochronę interesów państwa, informuje czwartkowe wydanie Rzeczpospolitej. Znany w Polsce jako dziennikarz Pablo González, który okazał się rosyjskim szpiegiem Pawłem Rubcowem, działającym na rzecz G R U, w końcu lipca opuścił polski areszt w ramach wymiany więźniów między Rosją a U S A. Zanim jednak wrócił do Rosji, poznał wszystko, co zebrano na niego w polskim śledztwie, czytamy na łamach Rzeczpospolitej. Następnie gazeta podkreśla, że według prokuratury Polska nie mogła odmówić dostępu nawet do tajnych akt, jednak prawnicy i służby twierdzą inaczej. Wysoko postawiony funkcjonariusz A B W podkreśla, że jest ryzyko, iż Rubcow dowiedział się zbyt dużo, co też przekazał swoim mocodawcom z Moskwy. Prokuratura, wiedząc, że zostanie wymieniony, powinna odmówić na podstawie artykułu sto pięćdziesiąt sześć Kodeksu Postępowania Karnego. To przepis wprowadzony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dla ochrony ważnego interesu państwa. Stanowi wentyl bezpieczeństwa, stwierdził funkcjonariusz. Na temat tej sytuacji wypowiedział się także rzecznik Prokuratury Krajowej. Pablo G. przed zamknięciem śledztwa skorzystał z przysługującego mu uprawnienia określonego w artykule trzysta dwadzieścia jeden paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego. Został zaznajomiony z całością materiału dowodowego, a więc także niejawnego, mówił prokurator Przemysław Nowak. Następnie prokurator zaznaczył, że Rubcow czytał akta w lipcu przez dwa tygodnie. Z materiałami niejawnymi podejrzany zapoznawał się w kancelarii tajnej A B W, z jawnymi w siedzibie prokuratury. Tyle tylko, że prowadzący śledztwo, dając mu dostęp do akt, nie wiedział, że trzydziestego pierwszego lipca Rubcow wyjdzie z aresztu, przekazał rzecznik.
W sieci pojawiło się nagranie, jak jednostki Sił Specjalnych Ukrainy we współpracy z siłami zbrojnymi zniszczyły kolumnę siedmiu rosyjskich pojazdów w obwodzie kurskim na terenie Rosji. Informację tę podał portal Cenzor kropka net, powołując się na Centrum Prasowe Sił Operacji Specjalnych. Jak zauważył portal, konwoje wroga, w tym te z pojazdami pontonowymi, są niszczone przez drony i artylerię z przyjaznych jednostek sił obronnych. Nagranie pokazuje przykład tego, jak żołnierze Sił Operacji Specjalnych sprawnie współpracowali przy niszczeniu wrogich celów. Każda jednostka miała oddzielne zadanie: rozpoznanie z nieba, dostosowanie dronów F P V i naprowadzenie artylerii. Rezultatem było siedem zniszczonych jednostek, w tym pięć pojazdów pontonowych, brzmi komunikat ukraińskich sił specjalnych. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zachęcam do polubienia filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w następnym odcinku.